Bodziszek cuchnący to roślina lecznicza, która będzie polecana dla
Dla osób z bólami żołądka, wrzodami, biegunkami czy problemami jelitowymi. Oprócz tego zadziała moczopędnie i zregeneruje wątrobę. Przyda się także osobom z trądzikiem, łuszczycą czy bielactwem. Z liści bodziszka cuchnącego możesz robić okłady na zmienioną skórę atopową czy z bielactwem. Bodziszka cuchnącego możesz zastosować także przy bólach ucha. Zrób z niego kulkę i taką kulkę włóż do ucha na całą noc. Rano powinieneś poczuć ulgę.
Ekstrakty z bodziszka cuchnącego wykazują działanie przeciwbakteryjne wobec niektórych szczepów bakterii, w tym Staphylococcus aureus i Escherichia coli. Co więcej, działa on przeciwwirusowo, między innymi przeciwko wirusowi zapalenia wątroby typu C, H C V i wirusowi opryszczki. Zawiera flawonoidy, antocyjany i garbniki, które mają silne właściwości przeciwutleniające. Z kodem Naturoterapia otrzymasz dwadzieścia procent zniżki na bodziszka cuchnącego w kapsułkach firmy Yango.